Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Warcrafta 2, czyli przygodę Bartka w krainie orków. Moi drodzy, zakończyliśmy sobie tutaj na zbieraniu armii i przygotowaniu do uderzenia w misji numer 4.
Yes, me lord. Right.
Dobra, a tutaj z tego co ustaliliśmy, no to ja już zbiorę tę resztę sił i po prostu będę atakował, bo też nie chcę przedłużać tej misji.
Yes.
Ona też nie jest jakaś tam porywająca, ale coś się będzie działo, przynajmniej będzie jakiś atak, to zobaczycie sobie chłopaków w akcji. No, mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. U mnie się w miarę układa. Dobra.
Yes, me lord.
Budujmy jeszcze farmę, gdybyśmy potrzebowali jakiegoś wsparcia tutaj.
All right.
Jakiegoś. Myślałem, żeby te wyspy może tutaj zbudować bazę, ale to chyba nie ma sensu, bo tam aż tak długo się to nie będzie ciągnąć. Mamy 4 statki, może dobudujmy sobie jeszcze z 2. Dobra, tu budujemy pancerz, dobra. O, ten tu ciąg... A, dobra, mamy więcej statków, tylko jeden się wymknął. Dobra, to co? Kałabanga. Którym się wyładowuje? Tym chyba. Też, dobra. Jezu, nie, tu. Ta gra ma wciąż wiele tajemnic przede mną. Dobra, no to atakujemy, nie? Dobra, tutaj w sumie nie wiem, po co nawalam w rafinerię, bardziej w te statki może. Dobra, chłopaki się wbili. Otwierać drzwi. Ło. O, dobra, jest tu ich trochę. Ale nas jest więcej. Mogłem te strzałki bardziej ulepszyć, ale wiecie, te jednostki też są takie jakieś toporne w ogóle w ruchu. Się blokują, stoją z tyłu, zamiast tu kurde jechać w tą szarżę, nie? To... Dobra, spadajcie trolle na drzewo. Aj, sorry. Strasznie mi ta myszka tu wariuje. Dobra, chłopaki tu już zajęli się stocznią. Szkoda jej nie dobić tej platformy, ale o kurde, skąd ich tyle tu? Ale dobra, spokojnie, damy radę. Więcej mam wrażenie strat dostaję z tego. A czekajcie, nie włączyłem stopera. Więcej strat idzie z tego chyba, że te jednostki właśnie są takie niemrawe. Łapcie tu peonów. Te peony to są tacy odpowiedniki naszych chłopków. Czyli tacy robotnicy orkowi. Jak ich wykosimy, to w sumie odbierzemy im też tutaj zasoby. No dobra, no tam już chyba nie ma sił, żadnych nie mają, więc... No niestety więcej chyba nie przerzucimy parę jednostek.
No dobra, tutaj jest kilku jeszcze. Dobra, rozwalić ten Great Hall. O, panie.
I come to serve.
Kurde, tutaj drapieżni są.
For the Alliance, Your Eminence.
Ej, zaraz stracę wszystkich.
By your command, my sovereign.
Śmieszne. No.
My sovereign. Move out.
Pany, dobra, muszę tutaj jakieś posiłki zwołać, bo ci naprawiają. Dobra, to przynajmniej surowce tracą, ale kurde, tutaj nie jest bezpiecznie. Najgorzej, że jak oni dostaną polecenie ataku na budynek, to nawet jak ich zacznie atakować gościu, to nie odpuszczą.
For the Alliance, move out. Your wish, your for the Alliance, for the Alliance, for the Alliance.
Dobra, nie, głupi, głupi pomysł. Będę rozwalał peony, bo to dam łatwiej.
By your command. Move out, move out.
Odciąć ich od surowców,
Yes. Move out.
a budynki to niech tam, nie wiem,
Move out.
przyjadą chłopaki z mieczami i oni zrobią lepszą robotę. A dobra, tu został jeden.
My sovereign, move out. The Alliance. Exalted one, move out.
Dobra, nie mają już chyba nikogo, więc możemy tu nawalać dalej.
Yes. By your command. Move out.
Ale kurde, było blisko, nie?
Your wish, yes.
Jeszcze ten Mendo.
By your command.
Ale było blisko, nie? Ci nie są w stanie już nam tu pomóc? Nie są niestety. Kurde, szkoda. Muszę przerzucić. A widzicie, tak się przedłuży ta misja. Nie planowałem tego. Dobra, tu mamy praktycznie pełen transport. Wyrzucimy ich tutaj. Ej, rozwalić tego. Kurde.
By your command.
Kurde, zbudowali. No, jeszcze mi tu dobił.
Your eminence.
Wkurzający są, nie?
My sovereign. For the Alliance.
Ja ci dam naprawiać, dziadu.
For the Alliance. Your wish. Move out. Yes.
No, także tak, kurczę.
Exalted one.
No, ostatnio nie wiem, co takiego ciekawego, nieciekawego się działo. No, smutna w sumie wiadomość. W tym tygodniu zmarł James Earl Jones, nie wiem, czy słyszeliście.
Move out, move out.
Znany głos ze świata właśnie popkultury, między innymi głos Lorda Vadera.
For the Alliance.
Kurde, epicki gość miał tak niski, ciemny głos, że naprawdę jest coś niesamowitego. Też głos Mufasy w oryginalnym Królu Lwie.
Yes.
Teraz właściwie to Disney miał wypuszczać jakiś właśnie prequel, właśnie coś z Mufasą i chyba chcieli nawet go zaangażować tam.
Move out. By your command. By your command. Move out.
Znaczy, chcieli, podejrzewam, że dziwne, bo wysłałem go tu, a on tu poszedł? Nie wiem. Nieważne. No, także, znaczy znając Disneya i ich tam lubowanie się, w ogóle lubowanie się do odkopywania jakichś tam właśnie starych aktorów, tych
Exalted one. Yes, yes, yes. Move out. My sovereign.
jakieś tam niechęć do recastowania, no tutaj w sumie o recaście, no nie chodziło o twarz, tylko o głos bardziej, nie?
Yes. Your eminence. Yes. Move out.
Ale znając niechęć do recastowania wszystkich korporacji, to
Yes.
pewnie mieli w planach z nim, chociaż nie wiem, czy był jakiś, nie było chyba żadnych oficjalnych informacji, nie wiem nawet na jakim etapie jest ta produkcja.
No, ale smutna wiadomość. No, facet już w takim poważnym wieku, bo 93 lata. Ale no, wieść tak gruchnęła nagle i przykro jednak, nie? No bo to kurczę... Nie wiem, czy wy też tak macie, ale jak umiera jakiś znany aktor, piosenkarz, nawet jakiś tam nie super nieznany, nie był jakiś tam ważną częścią życia, to tak macie wrażenie, że kurde, że jakaś część waszego życia tam znika nagle, nie? Nie wiem dlaczego, no bo na co dzień się nawet o tym nie myśli, nie? Ale kurczę, jak sobie, nie wiem, nawet jak zmarł wokalista Smash Mouth, to jakoś tak dziwnie się poczułem, że kurczę, no nie byłem jakimś fanem, nie wiem, nie znam ich wielu piosenek, ale no tam, nie wiem, ten utwór ze Shreka topowy, no to wszyscy chyba umią zanucić pod nosem. No i smutno, że tacy ludzie, nie, gdzieś tam odchodzą, no ale no naturalna kolej rzeczy, znaczy naturalna, no na pewno wielu przeżyło śmierć. O ja teraz wyjdę na ignoranta. Kurczę, nazwisko zapomniałem, wyleciało mi. Potem może mi się przypomni. Z Przyjaciół. No, też kurde, to podejrzewam, że to bardzo duży cios dla fanów, no bo serial Przyjaciele, no to ma ogromny fandom. Ja nigdy jakiś tam super jakby nie należałem do jakichś tam wielbicieli, ale doceniam fenomen, nie? Jakby sam. To też taki trochę symbol poprzedniej epoki, nie? No, wiele rzeczy w tym serialu już dzisiaj to pewnie by nie przeszło nawet w jakimś tam telewizyjnym show. A no i pewnie gdzieś tam fanom bardzo gdzieś na sercu to leżała śmierć aktora. No ale też wyszły z tego jakieś tam straszne syfy, nie wiem, czy słyszeliście. Jego lekarze tam poddawali mu jakieś tam leki, które w sumie za chyba dwudziestokrotność ich ceny sprzedawali. W sumie które go tam, nie wiem, czy uzależniały, czy truły. No generalnie fajna sprawa, będzie jakiś proces, nie, ale no straszne, powiem wam, że rozumiem, że bogaci ludzie i niektórzy mogą mieć podejście, a bogaci idioci, trzeba ich doić, ale dobra, to jeszcze trzeba rozwalić. To jest strasznie upierdliwe, że każdy budynek po prostu trzeba. Jakby się jedna farma ukryła gdzieś w rogu planszy, to też bym musiał ją utropić tam. No, strasznie słabe podejście, że nie wiem, no szczególnie lekarz, nie? Czyli taki lekarz, prawnik, taki w sumie zawód, taki zawód zaufania społecznego. A posuwają się ci ludzie do takich rzeczy. No, smutne i naprawdę niszczy taką wiarę w człowieka, nie? Jak tu potem komuś ufać? Jak, kurde, ci, którym powinieneś ufać bezgranicznie, robią takie numery. No dobra, chyba wygraliśmy, nie? Tak, wygraliśmy, moi drodzy. Czwarta misja za nami, zwycięstwo. No i tu już było trochę walki, nie powiecie, tu się wykazałem. Sytuacja już była podbramkowa, ale był zwrot akcji i udało się.
O, miałem mniej jednostek, dużo budynków, no surowców to dużo więcej tam nazbierałem, no i killi tak samo. No dobra, continue. Mamy akt drugi, Khaz Modan, czyli to się tam trochę zmieni otoczenie. O,
Although the Horde has been driven from the shores of Lordaeron, it has left the townships of Hillsbrad and Southshore in ruins.
<laughs> okej, to wszystko.
It is clear that the war will cost the Alliance dearly. Impressed with your victories against the Horde and the destruction of the Zul'Dare base, the High Command has decided to dispatch you and your troops to the main battleground. The forces of Stromgarde and Kul Tiras are stationed along the northern border of Khaz Modan, fighting to keep the orcs from advancing into southern Lordaeron. An orcish outpost nestled near the ruins of the ancient dwarven city of Dun Modr has repeatedly beaten back Alliance troops and ravaged the surrounding farmlands. You must reclaim the nearby island keep at Tol Barad and then launch an attack upon the outpost.
Okej, Khaz Modan, czyli kraina krasnoludów. Nasz cel. O, super. Dzięki, dzięki gra. Dobra, tam jest jakaś bitwa. O kurde. To nie jesteśmy nawet my. Wsiadać szybko na statki.
Exalted one. Move out. Your eminence.
A, kochani, widzicie, to już szybka akcja, to już nie ma marudzenia i
Yes. For the Alliance.
Skipper, aye, aye, sir.
gadania. Lecimy, lecimy.
Underway.
Musimy ratować tutaj naszych sojuszników. Kurczę, gdzie tu wysiąść? Żeby nie wtopnął.
Underway.
<laughs> A, kurde, wysiadać.
Aye, Underway. Set sail. Aye, aye, sir.
No dobra.
Your eminence. Move out.
Kurde.
Aye, aye, sir.
Exalted one. Yes.
A, czemu nie atakują? O, ten jest moim zwiadowcą. O, patrzcie, mamy helikopterek. Żyrokopterek. O kurde, dobra.
My lord. Yes.
A, to my odzyskujemy.
My sovereign.
Dobra, dobra, dobra.
Your for the Alliance.
Tylko szybko muszę odzyskać.
Yes. Move out. Yes. Move out.
A, dobra, tu, dobra. Bić, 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 bić.
Your the Alliance. For the Alliance.
Bić te orki, złe orki z Majorki.
Yes, yes, my lord. Your yes.
Wy nie jesteście z Majorki.
Your for the Alliance. By your command.
Orki z Majorki by mnie tak nie urządziły. A, dobra. Ostatni i padł.
Your
Dzięki, pięknie. Dobra, szybko spojrzę, jakie są cele misji, bo tak szybko przeskoczyło. Odzyskaj Tol Barad, zniszcz Dun Mord. Okej. Czymkolwiek to jest.
At once, yes, my lord.
Tam jakieś miasto obok.
Your command.
No chyba odzyskałem ten Tol Barad.
Yes. All right.
Nie wiem, nie jest podpisany. Mamy tutaj taką nową jednostkę. Gnomish Flying Machine, czyli gnomia latająca maszyna.
Your orders.
Taki żyrokopterek. On nie ma niestety, zauważcie, nie ma właściwości ataku, on może tutaj sobie tylko latać. Znaczy tylko, no, tylko jaż, kurczę, możemy sobie zrobić ładny zwiat.
Skipper.
Dobra,
Aye, Captain.
was dam gdzieś tu, zobaczcie mi, co tu jest.
My sovereign.
Kurczę, fajnie, mamy mury w ogóle. Nie możemy budować w grze murów, ale tutaj akurat w tej bazie są mury.
My lord. Your wish for the Alliance. Command. Yes. For the Alliance. Moving.
Ta wysepka jest, jak widzicie, nieduża.
Move by your command.
No i zmieniło się otoczenie, nie? Z zimy. Nie wiem, czy to jest jakaś taka jesień.
Yes.
W sumie taka trochę, no, jesienna.
For the Alliance. Yes.
Albo te ziemie są takie. Chociaż po zimie to powinno być wiosna, nie? Ale
Yes, okay.
Okay.
no nie wiem, jak to się tam
At your service.
What is it?
w trakcie roku dzieje.
Okay.
W jakich porach.
Your Eminence, my sovereign.
No.
Command. Exalted one, by your command.
No i tak jak już mówiłem, tutaj właśnie mamy fajnie, mamy ten żyrokopterek. To nim sobie zrobię mały zwiat. Tutaj niestety będziemy już nieco bardziej cięci. Znaczy, nie, niestety albo niestety, bo dla was będzie trochę ciekawsza, dla mnie będzie trudniejsza rozgrywka.
Okay.
Dobra, tutaj sobie prześwietlimy. Niestety mamy 20, znaczy niestety mamy 24 na 17 jednostek, a nie mamy tyle farm. I to nas trochę ogranicza w tej kwestii. Dobra. O, tu mamy takie jakieś, nie wiem, jakiś dziki chyba. Tak trochę śmiesznie, bo tak suną, w ogóle nie widać, że mają jakieś nogi odnóża.
Job's done.
No i dzięki takiemu żyrokopterkowi możemy ładnie, o, mamy ich tutaj. O kurde.
We are under attack.
Oni tutaj już strzelają do nas, słuchajcie. Oj, no jest dobrze. Oni już tutaj są nieźle obstawieni. Ci rzucający pewnie też będą nas mogli siekać, więc muszę tak uważać. Ło, mają taki, widzicie, taki grubasów ogry. Nie wiem, czy one strzelają, one chyba tylko wręcz walczyły, ale to dobra. Zrobię taki szybki rajd po ich bazie. O nie, dobra. To nie był dobry pomysł, ale udało się. Trochę tam przyświetliłem. Dobra, leć tutaj.
All right.
My budujemy farmy. Minus tej bazy jest taki, że nie ma tu za dużo miejsca i w sumie coś czuję, że zaraz będę się blokował jeden na drugim.
All right.
Exalted one.
Yes.
My też mamy wieżyczki, z tego co pamiętam, z poprzedniej misji, więc też będziemy musieli się jakoś tu obstawić, żeby na wypadek jakby atak był z tej strony.
Yes.
O, jest wieżyczka dobra. Ustawiam tak fajnie tutaj w rogu.
Right.
Więc jak coś, to będziemy już mogli sobie naparzać z tej strony.
Right.
Underway. Aye, aye, sir. Underway.
O, zobaczymy, co tu na morzu.
Underway. Captain. Underway. Underway.
Zapewne wróg też tam będzie miał statki na pewno jakieś.
Aye, aye, sir. Aye, Captain.
Job's done.
Kurde, taka ponura sceneria, nie?
Aye, Captain. Aye, Captain.
Ta zimowa była taka weselsza.
Underway.
<laughs> Koresponduje z tym, co za oknem.
Job's done. Right.
No, dobra.
All right, me lord. All right.
Dalej jeszcze z jedną farmę by się przydała. Gdyby tak przy murze budował, to będzie dodatkowa osłona.
Okay.
Możemy ulepszyć naszą wieżyczkę do Guard Tower i Cannon Tower. Cannon jest droższa, no będzie pewnie jakoś obszarowo atakować. Dobra, zróbmy tą tańszą. W razie co tutaj przynajmniej zatrzyma ich na chwilę.
No w sumie nie wiem, czy to zmienia się pora roku tutaj, czy to chyba sceneria, bo to zmieniamy inny obszar. <laughs> Taka scenka mnie rozwaliła. <laughs> Była tak rozbudowana i twórcza, nie? Że widać, że twórcy dali z siebie całe 32%. No ale dobra, nie czepiajmy się.
What's done?
Kiedyś zrobienie takiej scenki, cutscenki minutowej pewnie też to było sporo roboty. Dzisiaj to w sumie AI nawet może wygenerować pewnie. Wpisze się tylko, weź mi wyreżyseruj scenkę jakiegoś oblężenia i voilà, mamy. Tak jest, moi drodzy. Żyjemy w tak banalnie prostych czasach, a i tak sobie nie dajemy rady.
Hello. Yes, me lord.
Nie świadczy to za dobrze o nas jako o gatunku ludzkim. Ale spokojnie. Zawsze jest nadzieja, że będzie jeszcze lepiej albo gorzej. O, mamy też kuźnię, widzicie?
Ready to serve.
Tutaj mamy ulepszenia dla rycerzy, miecze, tarcze i... A, ulepszyć balisty, okej, będziemy mieli też balisty do wyboru. Kurczę, strasznie dużo wrzucili w tą...
What is it? Yes, me lord. Okay.
Jedna misja i kurczę, mamy aż tyle zapasu.
Your for the Alliance.
Dobra, tych postawię trochę może tu, nie wiem, czy wezmę, podzielę to wojsko, bo tak to nie jest też mądre, żeby rzucać wszystkich w jedno miejsce, bo
Exalted one. Your Eminence. For the Alliance. Yes. Your wish? By your command.
Ready to serve.
jak oni wylądują, no to trzeba będzie się bronić, nie? A zrobią to pewnie prędzej czy później, bo komputer lubi takie zagrywki.
Exalted one. By your command. Out.
Hello.
A, dobra, więcej drewna chłopaków, ty możesz tu rąbać.
Yes. Righto. What is it?
A widzicie, oni tak wyskakują i nie wiem w sumie, czy oni się ten... Ten żyrokopter można chyba naprawić.
Righto. All right.
Czekajcie. Nie, nie wraca mu życie.
Yes.
Repair.
Yes, me lord. Ready to serve.
A, niestety.
Yes.
A dziwne, bo to jest mechaniczne, więc powinna być możliwość naprawy.
Hello. Righto.
No ale dobra, nie ma. Nie ma to nie ma. Nie ma co drążyć. Dobra, sprawdzimy jeszcze tu. Tutaj mamy ropę, co jest dla nas niezwykle cenne. Mamy wysepki, na których mamy... Warto by było jedną wysepkę środkową i tam warto by było się rozgościć. Ciekawe, czy on może strzelać w statki te. O kurde, może. Oj, zaraz stracę chłopaka. Przez swoją brawurę, widzicie? Tak to jest. Nie latajcie zbyt brawurowo, bo potem przykre konsekwencje mogą was spotkać.
What is it? Righto. Righto.
Dobrze, się napiję, pozwolicie. Ojej. Trochę nie sądziłem, że tego gadania może tak... Chyba nie wiem, czy mnie coś łapie, jakoś tak gardło mnie trochę boli. Ale nie sądzę, bo tak nie wiem. Teraz znowu są jakieś pogłoski o covidzie. Pewnie słyszeliście. Pewnie ktoś z was, z waszych znajomych też chorował.
Me lord.
Albo słyszeliście, że ktoś chorował i znowu będą dramy, nie?
Okay. Ready to serve.
Z tego tematu, kurczę. Mam nadzieję, że to raczej minie, gdzieś tak przejdzie bokiem, bo
All right.
Nie wiem, wydaje mi się, że jakieś tematy inne medialne pousychały. A teraz był sezon ogórkowy, więc też nie ma co liczyć, że coś się będzie działo.
Me lord. Yes, me lord.
Ale no, tak widzę, że zaczyna odkopywać ten temat COVID-a, bo nie wiem, w sumie nie śledziłem statystyk, ale tam no, cały czas były jakieś zachorowania, nie?
Righto.
Pewnie jakby się prześledziło to wstecz, no to by się okazało, że rok temu też było dużo zachorowania.
Job's done. Hello. Yes, me lord.
Nikt z nas tego nie zauważył.
Okay.
Chociaż no kto wie, może jest teraz więcej tego. No ale pozostaje liczyć, że to jakaś już tam piąta woda po kisielu i któraś mutacja, która już jest tam niegroźna. Że to już taka tam nieodróżnialna od kataru. No ale zobaczymy. Raczej już takich akcji jak tam 4-3 lata temu nie będzie.
The town is under attack.
O kurczę, już słyszę.
Work completed.
Już jest jakaś imba.
Your eminence. Your command.
No widzicie?
Your orders?
Your eminence.
Yes.
A wiedziałem, chwila nieuwagi i już się tutaj zalęgli. Dobra, zawiedziliśmy sobie niebo mniej więcej. Tutaj mamy... A dobra, tu jest jeszcze czarna plama, to tam polecę. No, widzicie, także bardzo skuteczna jednostka.
Job's done.
Kurczę, parę minut i mamy całą mapę odkrytą, nie? Znaczy odkrytą, mamy mgłę wojny, ale to co ważniejsze, dobra, tych naszych rycerzy trochę ulepszymy. No, coś wypadało pobudować, bo już jest dużo jednostek.
Yes.
Zbudujmy tą.
Me lord.
Skipper? Aye, aye, sir.
Dobra, ty buduj rafinerię.
Skipper?
Tutaj, czemu nie?
Ready to serve.
Pyk.
Aye, Captain. Skipper? Set sail. Aye, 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 sir.
O, dobra, wy tu stójcie, pilnujcie, żeby mi się nic nie stało. Tutaj zaraz ten.
Me lord. Righto.
Tym pobuduję też wieżyczkę jakąś tutaj może.
Yes, me lord. Yes.
Captain on the bridge.
Dobra, zaraz coś czuję, że tak, będzie limit jednostek, więc farma się na pewno przyda.
Righto.
Dobra. Tutaj się trochę obronimy. Dobra, ulepszymy groty do strzał.
Aye, aye, underway.
Pilnuj portu.
Work complete. We are under attack.
O. Dobra, tu.
Your eminence. By your command. Your command.
No dobra, to tak tego
Your eminence.
Job's done.
skończcie.
At your service.
Your command.
A, widzicie, tu już komputer sobie bardziej pozwala, nie?
Hello. All right. Okay.
Już go tam nosi. Tutaj sobie wieżyczkę postawimy.
Job's done.
No te wieżyczki są fajne, bo tak mogę się trochę obstawić tutaj. Jest bezpieczniej.
What is it?
No także mówiąc o chorobie, mam nadzieję, że wy jesteście zdrowi, bezpieczni.
All right. What right ho?
Work completed.
Jak tam, ale nie zostawajcie w domu. <laughs> Jak było to hasło, nie? Zostańcie w domu. Nie, uważam, że kurczę, że zostawanie w domu i po prostu wyjałowianie się to jest najgorsza z możliwych decyzji, nie?
No ale różne ludzie też przechodzą te choroby. Ja w sumie przechodziłem COVID-a. No, nie było to lekkie, nie ukrywam. Ale no na szczęście skończyło się dobrze.
Work complete. Job done.
Miałem problemy trochę z odzyskaniem smaku, ale nawet nie wiem, dawno, dawno już nie myślałem o tym, więc chyba sprawa zamknięta.
Hello. Yes, me lord.
Bo tam słyszałem, że niektórzy już mogli w ogóle tego nie odzyskać.
Righto.
No, także jak ktoś z was tam ma jakieś większe problemy, to uważajcie.
All right.
Nie narażajcie się, jak jesteście chorzy. No, w ogóle to jest jesień, to jest zawsze ten sezon, nie? Na choróbska wszelkiego rodzaju, więc jak tam się gorzej czujecie, to zostańcie w domu. Weźcie L4, wypocznijcie. I co? Pograjcie sobie w coś.
We are under attack.
Przy dobrej gierce czas leci. A jak czas szybko leci, to i się szybciej zdrowieje.
Move out for the Alliance. Move out for the Alliance.
Taka rada od lekarza Bartosza.
By your command.
Yes.
Lekarz Bartosz wypisze wam najlepszą receptę, pamiętajcie.
Yes, me lord.
Co drugi dzień na moim kanale. Konsultacje za darmo. No dobra, trochę wam staram się zabawiać, bo tutaj widzicie, o, widzicie, oni mają takich goblina, Zeppelina. Oni mają sterowce, a oni to w sumie pełni tą samą funkcję, co ten mój żyrokopter.
Job's done.
Będzie latał i wkurzał. No, także trochę wolniej, no bo niestety no, w każdej takiej misji musimy się trochę rozbudować, rozkręcić. Dobra, widzę, że mija nam powoli czas, także ja w tym momencie stopuję.
Job's done.
Dziękuję wam za uwagę, za oglądalność. Nie zapomnijcie tradycyjnie o łapce w górze, zostawcie subskrypcję, trzymajcie się, cześć!